Cześć! Nie mogę się skupić. Ja nie mogę się skupić, jak takie robię. Ten pan miał nie być na planie. To nie nasz, słyszałam. No dobra, jeszcze raz. Dobra, no. Będę robić vlogi, będę nagrywać różne rzeczy. Będą tutaj różne rzeczy, więc to nie będą tylko vlogi. Nie będzie żadnej nudy. Ale dzisiaj ogólnie jest taka sytuacja, że jest ostatni dzień roku, Sylwester. Oczywiście nie wzięłam połowy ubrań, które sobie przygotowałam, dlatego Kamil tak wymyślił, że pójdziemy na tutejsze stragany i coś wymyślimy. Trochę mnie to stresuje, zobaczymy czy... <laughs> Czy...
Bo idziesz też? Chodź!
Chodź, mamisiu!
Daj mu spokój.
Wszystkie sieciowe sklepy normalnie mamy w Warszawie, dlatego postanowiliśmy zrobić coś nowego i wybierzemy się na tutejsze stragany. Prawda? Kamilo. Jazda. Gotowy?
No.
Pasy zapnij.
Dość kwestią transportową. Deklaracje pewne miasta, które były.
Zapniesz pas, proszę cię. Pamiętajcie o tym, że bezpieczeństwo jest najważniejsze. Auta też. Idziemy. Ciekawa jestem. Największym problemem na takich bazarkach jest to, że wszędzie trzeba płacić gotówką, a zazwyczaj takiej gotówki przy sobie nie mamy. Więc teraz musimy znaleźć bankomat i wypłacić parę groszy. Okazało się, że na bazarku nie ma bankomatu. Ale to dobrze, bo przy okazji pójdziemy na Krupówki i zobaczyć, ile jest ludzi, bo jak wiecie, wszystkie hotele są pozamykane. My jesteśmy na legalu, mamy wynajem długoterminowy. No, ostatnio jak byliśmy, to ludzi praktycznie nie było wcale. Ciekawe jak będzie teraz. Chyba sporo jednak osób.
To chodźcie, znaleźliśmy takie fajne stoisko, bo moją uwagę zwróciła ta spódniczka. Jest prześliczna, ale obawiam się, że może być na mnie za krótka, ponieważ mam metr osiemdziesiąt dwa. Odwieczny problem. Ja to poproszę.
Dobra. Dajcie siatkę.
Ten zestawik. Szybkie zakupy, nie to co w Warszawie.
Dam ci taką z ażurem ręcznym, taką.
Także...
Czy, czy chcesz ten? Czy chcesz czarną? Mam czarną i jasną, jaką chcesz?
A co myślisz? Może czarna lepsza, bo czarny wyszczupla.
No to czarną weźmiemy.
No to w sumie była taka smutna, co?
No jak chcesz, potem też możesz mieć do spodni, do rurek takich obcisłych. Czarną.
Nie, no wezmę białą.
Jasne?
Białą, no.
To niech będzie. Tą taką spineczkę weźmiemy, czy nie?
Nie, stożkę myślę, że będzie dobrze. Kamil, będziesz mi czesał warkocze?
Ma takie, że no to ci damy taką.
Się trochę kurcza.
Siatki z mankiety? Już coś tak nie mierzył.
Nie mierzyłem, no.
Fajna czarna, mi się podoba.
Na kleparzu.
Tak? W Krakowie?
Na kleparzu starzy, no.
Weź sobie tam nazwisko.
Kamil to się zna, bo on to długo w górach.
Tak?
Dzień dobry. E, poproszę dwa ostówki lila z żurawiną. Dobrze. Proszę bardzo. Wyborne. Babcia uwielbia skarpety i zawsze zimno jej w stopy. Dlatego stwierdziłam, że wybiorę jakieś góralskie skary. Te są ładne, co? Myślę, że będą jej się podobały.
Ładne.
Dzień dobry. Ja poszukuję jakichś skarpetek dla babci. <laughs>
No, ewentualnie sztywna albo z tamtych.
A które są lepsze według pani? Bo te mogą, te są prawdziwe, tak?
Albo, albo, no tylko jedno tak ubrać pani skarpetkę i później na to.
Z, z, z owieczki. No, no, no.
Jeszcze no.
A mi się te podobają chyba takie z kwiatki jakieś, czy w misie.
I fajne, futerko w środku.
A zaraz zobaczę, mam takie zmarznięte ręce już.
Albo, no. I ręce zmarznięte.
<laughs> Nie, no to są fajne, to mi się będą podobać. To te poproszę w takim razie.
dwadzieścia będzie.
Dobrze, nagrywamy.
Siatkę pani?
A moja babcia właśnie na święta ostatnio mi mówiła, że to jest jeszcze jej marzenie, żeby właśnie...
No i musi się zabrać na jakieś urodziny czy coś.
Koniecznie, no. Dziękujemy bardzo. Do widzenia. Ej, odbiło mi się znowu ten? Bo pomalowałam sobie rzęsy, bo chciałam być ładna, ale
Zawsze jesteś ładna.
okazało się to problematyczne dzisiaj. Dobra, skarpety mamy dla babci, jeszcze bym chciała coś dla mamy i dla taty. Tym fioletowym. Takie? Dobra, To ja poproszę skarpety, dobra? Dobrze. Może pan pozwoli, bo ja głucha jestem w tej masce. Proszę bardzo. Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękujemy.
Tata się ucieszy, co?
No.
Ale się dziadek będę szło biedny. Eee, Lecimy po jakiegoś szampejna. No i na spokojnie dzisiaj gramy w FIFA?
Możemy.
Dobra, to gramy w FIFA. Pewnie jesteście ciekawi, co dzisiaj kupiłam na straganie. Eee, zacznijmy może od skarpet, ponieważ kto nie kocha skarpet? Ja uwielbiam skarpety. Eee, obdaruję nimi całą moją rodzinkę. Te są dla babci, w takie piękne słoneczniki. Oczywiście one są cieplutkie i w środku mają takiego e, misia. To są skarpety z wełny w ogóle. Mm, te są dla taty. Takie stonowane kolory, e, fiolet, również z owczej wełny. Prawdziwe. Nie byle co. A te są dla mamy, bo moja mama uwielbia kolor różowy i, i taką mięciutką, yy, nie wiem czy to jest, to raczej nie jest wełna, to jest jakieś tworzywo sztuczne, ale całkiem spoko, nie pogardziłabym takimi. <laughs> Myślę, że jej się spodobają, po prostu. A szczególnie teraz, jak jest tak bardzo e, zimno. Dobra, co mamy dalej? E, dalej może bluzka. Bluzka to jest e, hiszpanka. E, ona nie jest tak do końca biała, to jest taka troszeczkę brudna biel. Ona nie jest taka zwyczajna, bo tutaj mamy e, haftowane róże i taką ala koronkę, coś takiego, takie przeszycia ładne. Mi się bardzo podoba, osobiście wolałabym czarną, ale Kamil powiedział, że ta biała bardziej wpisuje się w taki um, góralski um, kompletny strój. Jak już jesteśmy przy tym góralskim kompletnym stroju dla kobiety, to mam taki pas. Pani powiedziała, że będę miała z, um, dzięki niemu będę miała świetną talię. Nie wiem, czy po tych wszystkich świątecznych pierogach cokolwiek jest w stanie mi pomóc, ale miejmy nadzieję, że sobie poradzi z tym zadaniem. A do pasa mamy taką, może pokażę wam z pasem od razu. Mamy taką śliczną spódniczkę, ale osobiście bardzo mi się podoba, no ale rzeczywiście jest troszeczkę krótka. Patrzcie, ona jest tutaj podszyta taką fajną czarną koronką. Mega spoko, do tej bluzki mega spoko. Um, do włosów. Kamil będzie mi robił warkocze. Chociaż nie wiem, bo mam teraz tak krótkie włosy, że nie wiem, czy cokolwiek e, da się, da się z tym zrobić. No i tutaj troszeczkę się wstydzę, ale pani mnie namówiła e, na takie, słuchajcie, góralskie majteczki.
Kamil powiedział, że mam je wziąć, więc, więc wzięłam je. Namówiona, namówiona. No i ostatnią rzeczą, którą kupiłam dzisiaj na straganie, jest koszula męska, czarna. To jest koszula dla Kamila, ponieważ no nie tylko ja dzisiaj chcę dobrze wyglądać. Ogólnie wygląda w niej mega, mega dobrze. Fajnie, sama bym nosiła. No. I to już wszystko, co dzisiaj kupiłam. Najbardziej to chyba i tak jestem zadowolona z tych prezentów dla mojej rodzinki. A najwięcej, najwięcej radości i najwięcej szczęścia sprawia mi właśnie obdarowywanie innych. Więc mega się cieszę i nie mogę się doczekać, jak ubiorę się w ten, w ten cały góralski komplecik. Nigdy nie miałam czegoś takiego na sobie. Um, no i jestem bardzo ciekawa, jak to będzie. Jeżeli chcecie zobaczyć mnie w tej góralskiej stylizacji, zapraszam Was na mój profil na Instagramie, ponieważ tam wrzucę zdjęcie w niej. Zapraszam Was również do subskrypcji tego kanału i do dawania łapek w górę, bo to bardzo motywuje i napiszcie też w komentarzach, jakie filmiki, jakie, jaka tematyka Was interesuje, jakie filmy, jakie filmy mogłabym dla Was kręcić, bo robię to nie tylko dla siebie, ale też dla Was. Szczęśliwego Nowego Roku miałam powiedzieć. A, szczęśliwego Nowego Roku! Woo! No koniec.